Dzień dobry moi mili, witam was w kolejnym odcineczku z Punch Cluba. I tak, no dzisiaj zawalczymy sobie. E, jeszcze troszeczkę podtrenujemy sobie, tak żeby było na spokojnie, tylko się musimy troszeczkę wyspać. E, bym chciał tutaj szóstkę na zręczność jeszcze zrobić e, przed walką. No i cóż, tak żeby to wszystko miało ręce i nogi, no to trzeba wszystko teraz dopieścić do końca, więc możliwe, że się uda nam jeszcze zrobić tą szósteczkę przed końcem dnia. By było super, bo no na to czekam właśnie. Szósteczka i szósteczka i będzie gites. Jest. Szósteczka i szósteczka. I możemy pójść teraz na walkę. Tak, taką małą walkę w tym momencie. <clears throat> No bo będziemy z Lenem walczyć, który on jest prostym chłopem, którego da się rozwalić po prostu szybko. No i później możemy sobie na spokojnie pójść jeszcze zawalczyć właśnie do, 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 do właśnie, no, podziemnego kręgu, żeby nie mówić, że nie robimy walk. No ale teraz coraz więcej możemy hajsu tutaj zarabiać, a więc też nie jest tak źle. No i mamy wina pięknego, piętnaście punktów. Jeszcze co, walczymy teraz tutaj o terminarz walk podwójni są, więc no może być ciężko, bo mają naprawdę yy, refleks bardzo dobry. Ale dobra, ja mam fajne kombosy, tylko, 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 tylko właśnie jak najmniej stracić tutaj H P K. Ej no, jak tutaj z tą rundą? No, daj się palnąć. Pięknie, no już myślałem, że mi nie, nie uda się. Ale dobra, mamy kolejnego właśnie tutaj. Drugą część tego. siedem. siedem, tutaj czternaście, tutaj osiem. Spróbujemy po prostu... No nie, tu jest dobre właśnie to uderzenie. To ma cztery, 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 więc nie jest już taki zwinny.
Troszkę fajnie, że tak właśnie dają pod spód, że są podwójne walki tak jakby. No i go za pierwszym razem położyliśmy. Więc no punkty punktami. No, cały czas musimy się rozwijać. Mm, dobra, więc tutaj mamy co? Żeby pójść na drogę Tygrysa, musimy wirtu-, yy, co? Aha, dobra. Mm, czyli szybszy, yy, szybciej po prostu będziemy teraz mogli uczyć się zręczności. Spoko rzecz dla nas. Yy, my se może tutaj skoczymy i se weźmiemy pizzę. No, trochę hajsu mamy przy sobie. Mm, zamów pizzę. Wiem, że to bardziej się opłaca, jeżeli chodzi o ten, ale musimy życie odnowić. Jeszcze raz. Dobra, może być teraz. Co nowego Chase? Dobra. Zapytaj o firmową. Może będzie coś ten, żeby można było z tym bratem Leona zagadać. Aha, no dobra, ty nie możesz teraz z nim rozmawiać. No dobra, więc jeżeli nie mogę z tym powalczyć, no to powalczymy kiedy indziej. Mm, wróćmy teraz do domu na spokojnie. Trochę hajsu mamy przy sobie, więc no ciężko by było. Mm, tutaj nic nie możemy kliknąć, więc lecimy w trening. Trening zwinności i zręczności. Tu jak najwięcej, żeby po prostu mi tutaj nie ściągło. Aż tak. Dobra, no pobiegamy sobie. Aha, jak najbardziej. A zapiszmy się. Biegaj, biegaj. Bo tutaj w tym momencie, no jesteśmy już na takim etapie, że możemy dużo zrobić. I dużo możemy zarobić. Już nie muszę wchodzić na po prostu do sklepu, żeby coś kupić, bo możemy wszystko sobie po prostu zjeść, nie? Możemy sobie iść na spokojnie do restauracji i zjeść. Więc mam nadzieję, że w ogóle ta seria jest dla was fajna jakaś, bo widzę tak po statystykach, że tak średnio. Ale może są ludzie, którym się po prostu spodobała ona bardzo.
Dobra, no tutaj szósteczkę na pewno będziemy utrzymać. Będziemy mogli. No, no, <clears throat> dużo tutaj nie brakuje nam. Jutro walka i jutro walka tutaj. Więc no, tą zręczność musimy zrobić. Jak będziemy mieć wszystko na ósemce, to będzie elegancko aż. Biegnij, biegnij, biegnij. Teraz będziemy głodni, co nie? To jutro jest? Tak, jutro. No to co? Ej, muszę to przyjąć. Do Roya. Hmm. No dobra, udajmy się tam. Roy przyja, yy, to znaczy zwą mnie mroczna pięść. Czy ktoś wy, wezwał mnie? Tak, jakiś yy, obszczy mordy ukradł mi samochód. Po co, po co komu samochód bez silnika? Musieli być bardzo silni. Wytoczyli go stąd i przy czym za, yy, przy zaciągniętym hamulcu ręcznym. O kurde. Ta ci, ta ci goście z, w zwierzęcych maskach są niezwykle ten, miesza z tym. Mój partner i ja ich złapiemy. Mhm. Nie martw się. Zostaw to mrocznej pięści i rozważę ten problem. Dobra, więc no... Co mogło się stać? Nie wiadomo. Ach, a może dacie mi zjeść? No. Cześć, właśnie sprzątaliśmy. Jeden z tych gości zwierzaków w maskach zostawił kartkę. Aha, na moście. No dobra, no to wiemy już, że tam będzie walka. Wygląda na jakiś bazgrołę, ale może coś z tego zrozumiesz. Hmm, wygląda jak laser, chyba wiem, gdzie to jest. Hej ty, oddawaj laser. I kość... Y, I kocią karmę. I kartony. I psy. Co? O kurde, my nie mamy w ogóle teraz staminy. Energii. Ale wściekłe pięści tutaj dadzą sobie radę.
Za pierwszym razem. Ładnie. Świetnie, ale nie mogę trzymać lasera w domu. Może lepiej ukryję go na dachu. A potem go zwrócę. No, nie głupi pomysł. <laughs> Oddawaj laser, albo kot zginie. Serio? No, fabuła się teraz zaczęła rozwijać w końcu. Halo? Halo? Chcę, żeby twój kot przy-, przeżył, spotkajmy się na dachu przy reflektorze. A weź se ze sobą laser. Yy. Jeśli zranisz mojego kota, zabiję cię. Dobrze, spotkajmy się na dachu. Jak dowiedziałeś się, że to jest... m-, jestem mroczną pięścią. No, musimy uratować Puszka. No ale dobra, najpierw musimy zjeść. Och. No z tym to jest naprawdę już ciężko. Energol. No cóż. Idziemy walczyć. I trzeba odebrać Puszka właśnie tym zbirom. Grrr, laser tu. Najpierw kot. Miau. Nie martw się, Puszku, nie pozwolę cię skrzywdzić. Miau, miau. Nie chcesz po dobroci, zaraz ci pokażę. No, ciężki rywal. I to bardzo ciężki. Ładnie. dwanaście H P mu zostało, więc wygramy. Pięknie, za pierwszym razem. No, praktycznie za pierwszym. Uratowałem cię, Puszku. <gasps> Nie. Ja kojarzę tą scenę. Miau. Trzymam cię, nie puszczaj. Miau, miau. Podaj drugą łapę. Wyślizguje się? Nie. Nie.
Nie zdołałeś uratować Puszka. Niech zwierzętach nie brakuje mu włóczek. Ach. No. Terroryzowanie miasto. Ale teraz przesadzili. Zabili Puszka. Nie swojego kota. Zemszczę się. Minuta ciszy. Dla Puszka. Proszę, piszcie w komentarzach po prostu Puszek. Najlepiej jeszcze z przodu, jak będziecie dawać pochodnie. Znaczy tam pochodnie tylko. Znaczy no. No wiadomo, o co chodzi, no. Hmm. Maś, pokaż ją doktorowi, może yy, uda się namierzyć. Hej, doktor, pozyskałem twój laser. No super, teraz chyba będę musiał dać ci zniżkę na eliksiry. W zasadzie to potrzebuję twojej pomocy. Miałbyś, yy, mógłbyś badać tą maść? Hmm, wolę nie dawać zniżek, jasne. Testy zajmę się, zajmą kilka dni. No dobra. Więc, no, zdenerwowałem się. Witaj, bohaterze. Ja straciłem puszka, tym do mnie bohaterze. No cóż, dobra. Czy możemy się tutaj udać do Bobo? Dobra, no Bobo. Gdzie moje narzędzia? Dajesz. Tak patrzę, czy wszystko dobrze, ładnie się nagrywa. Dobra, mamy to. Jutro jest walka. E, nie tu. E, to idziemy teraz podtrenować. Trochę fabuły liznęliśmy, trochę podciągnęliśmy już ją. Więc e, możemy teraz się wziąć za trening. I to taki porządny. Bo jak widać, no trzeba trenować i za chwilę będzie walka, będą walki. Walki takie, że no, więc coś trzeba będzie tutaj zawalczyć. Dawaj, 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 żeby to nie spadło nam tylko. Dobra, nie udało się im, żebyśmy, żeby nam siódemka spadła.
Najważniejsze, żeby teraz tutaj zdobyć siódemkę na zręczności. Będziemy mogli wtedy wygrać. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze troszeczkę. Dobra, udało się, mamy osiem siedem siedem, więc naprawdę teraz będziemy trochę koksami. Ale se zjem. Wyregeneruję się. Dobra, lecimy. Ja już teraz nie patrzę na hajs, bo dużo zarabiamy. Potrzebujemy energii. Bo energię no, potrzebujemy pod tym względem, że na walce nam się to przyda. Dobra, walka dzisiaj. E, Kickstalon. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. czterdzieści dwa. Pięknie. Mamy wygraną. Więc możemy teraz jeszcze zawalczyć w podziemnym kręgu. Bo ładne statystyki mamy, takie równe praktycznie. Combo. Pięknie. dwadzieścia jeden. czternaście mu zostało H P. jeden H P. No ale. No cóż, nie możemy więcej tutaj zrobić. Tylko walczyć dalej. Ja nie popatrzyłem, jakie on ma statystyki. On wygląda jak Wolverine. Ja prawie dwieście H P już mam. Brawo. Aha, sześć, cztery, sześć. Eh, słaby. Jak widać. Wygrana. Pięknie. Jeszcze trochę i będziemy mogli tutaj sobie wziąć właśnie drogę tygrysa. O. Dobra, pan, z panem Y. Jakby. Byłem taki jak ty, gdyby nie ta poprzednia twarz. Poparzona twarz. No spoko, no, byś był taki jak ja, no ale nie jesteś. Mm, więc my musimy tutaj teraz trochę na siebie uważać z jednej strony. No Puszka już nie mamy, nie ma już go wśród nas.
Ale my za to możemy dużo zdziałać. Zapiszmy się i lecimy z treningiem. No, przechodź na gruszkę teraz. Bo na stówę gruszka nam tutaj zejdzie. No, mówiłem. Gruszka zeszła, ale trzeba zrobić to i to. Dobra, ile dni tam potrzeba po prostu na ten, ten, na ten laser? To jest, jestem ciekawy po prostu tego. Czy już nie będzie można? Chyba nie. Ale kto to wie? Ta wiewiórka mnie tutaj denerwuje trochę. No, do jednego będzie osiem, osiem. Dobra. O, pogadajmy z naukowcem. Aha, dobra. Doktor Paper, no to tutaj nic nie zrobi. Biuro Majka też nie. Czy mamy coś jakieś tutaj odnogi? Aha, musimy, no to wiadomo, no, załatwić ich. Może nam się uda z Markiem zawalczyć. Bo to naprawdę by mi się przydało. No dobra. Nie będę pracować jako dostawca, no bo to jest takie bez sensu. Nie mogę teraz z Markiem zawalczyć. Dobra, my może tutaj sobie podskoczymy do Roya. Auto jest, nie? Zapytaj o siostrę razem sparuj razem. O Jezu, jak ja się wam. To jest po prostu... Ojejku. Dobra, on by chciał najlepiej, żebym tutaj siedział i opierdalał się razem z nim. Ale ja nie jestem taki, bo trzeba tutaj trening robić. Trening, trening.
No dobra, sparring to sparring. Nie, nas był grunt. Mhm. No i wygrana. Dobra. I tu mamy kolejne właśnie punkty do rozdania. Droga Tygrysa. I teraz co? Jeszcze skoczmy do Roya. Hmm. Dobra, lecimy do baru. Bo by się przydało właśnie to zrobić. Ale za to możemy właśnie tutaj dostać się. Ale to już zrobimy w następnym odcineczku, więc to by było na tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Trzymajcie się i do usłyszenia już niebawem, kochani. Chaos.